Czy kiedykolwiek doświadczyłeś tak głębokiego połączenia, że wydaje się, jakby ktoś czytał twoją duszę? Dziś badamy cichą tęsknotę i wzajemne podziwienie, które może rozkwitać między dwiema osobami. Rozmawiamy o kimś, kto z determinacją i radością przeszedł przez burzę, aby stać się latarnią siły i autentyczności. Osobą, która może budzić uśmiech w sercu innej osoby tylko wtedy, gdy myśli o niej. Ale co ta osoba czuje wobec ciebie? Podziw za twoją obecność, słowa, altruistyczne działania. A może to coś więcej, nadzieja na wspólne życie, które jeszcze nie zostało odkryte. Dziś odkryjemy tę niewidzialną energię, to więzi, która wykracza poza przyjaźń. To podróż w głąb siebie i uznanie, gdzie prawdziwym pytaniem jest, czy pozwolisz temu połączeniu się pogłębić. Razem zastanowimy się nad tą ekscytującą możliwością. Odpowiedź tkwi w Twoim sercu, a to dla mnie zaszczyt, że mogę Cię prowadzić tą drogą odkrywania. Czy kiedykolwiek spotkałeś kogoś, kto promieniuje pewnością siebie, kto nie uginają się przed trudnościami? Osoba, o której mówimy, jest dokładnie taka, autentyczna, z niezłomną wewnętrzną siłą, prawdziwym przykładem odporności i samooceny. Nie pozwala sobie na wyczerpywanie się negatywną energią i mądrze wybiera, z kim dzieli swój przestrzeń, chroniąc swoją energię życiową. Komunikacja z nią jest przejrzysta, bez ukryć. To, co widzisz, to to, co dostajesz. Osoba, która jest dumną z osiągnięć i podróży, którą odbyła, ze wszystkimi jej zwrotami akcji i wyzwaniami. Ta osoba, która być może jest bliżej, niż sobie wyobrażasz, jest źródłem światła i radości, zdolna do wielkich czynów. To ktoś, kogo twoje intuicje, twoje anioły, jeśli wolisz, stawiają na twojej drodze, abyś mógł rozpoznać i być może zastanowić się, czy to jest to połączenie, które szukam. Nieważne, jakiej płci jest ta osoba, liczy się energetyczny blask, jaki ta osoba przynosi do twojego życia, napełniając cię poczuciem komfortu, nadzieją i spokojem. Reprezentuje ona siłę, która przekracza słowa, ducha, który nie tylko stawia czoła życiu z podniesioną głową, ale także inspiruje innych do tego samego. Rozpoznaj tę energię, tę obecność, która może cię wołać do czegoś bardziej znaczącego.
To zaproszenie, aby spojrzeć wokół siebie i w siebie, aby odnaleźć to potężne połączenie, które rezonuje z prawdą tego, kim jesteś i czego szukasz. Na tym kanale poświęcamy się tworzeniu treści, które rezonują z wieloma osobami, pełnymi cennych spostrzeżeń i refleksji. Kiedy nas śledzisz, pamiętaj, że każda wiadomość ma potencjał, aby dotknąć każdego w inny sposób. I nie ma w tym nic złego, jeśli niektóre z nich rezonują z tobą bardziej niż inne. Kluczem jest zaufanie swojej intuicji i pozwolenie jej prowadzić cię. Przyjmuj to, co ma dla ciebie sens, korzystaj z tego, co jest pomocne i poczuj się objęty przez naszą społeczność. Jesteśmy tutaj, aby iść razem z tobą i czujemy się zaszczyceni, że możemy być częścią twojej historii. Czy ta osoba, która wydaje się tak tajemnicza, myśli o tobie? Czy ma ona pragnienie głębszego połączenia? Wyobraź sobie kogoś, kto dostrzega w tobie coś godnego podziwu, czy to sposób, w jaki się wyrażasz, pasja, którą wkładasz w słowa, czy praca, którą wykonujesz. Ona obserwuje, być może z dystansu, twoją zdolność do obrony spraw, twoje oddanie innym, twoją umiejętność wyróżnienia się w danej dziedzinie, czy to jako naturalny komunikator, obrońca praw zwierząt, sportowiec czy artysta. Ten podziw nie jest płaski. To uznanie za twoje cechy i wysiłki, za wszystko, co przynosisz światu. Jeśli ta opowieść brzmi znajomo i czujesz, że ktoś może cię obserwować z tym blaskiem uznania, może nadszedł czas, aby rozważyć wpływ, jaki masz na innych ludzi. To nie chodzi tylko o talent czy umiejętności. To o to, kim jesteś, o energię, którą dzielisz się ze światem. To o twoją autentyczność, twoją istotę. Jeśli ta wiadomość rezonuje z tobą i widzisz siebie w tym lustrze uznania, może nadszedł czas, aby otworzyć się na możliwość silniejszego połączenia, bardziej znaczącej relacji. Bo w końcu relacje międzyludzkie są prawdziwą miarą naszego życia, a empatia i wzajemna radość są prawdziwymi skarbami, które dążymy do znalezienia. Kiedy ta wyjątkowa osoba myśli o tobie, jest taki blask, wewnętrzny uśmiech, który rozświetla twoje istnienie. To jest czysta i prosta energia, którą promieniuje w twoją stronę. To połączenie, które przechodzi poza słowa, jest to odczuwane. Jakby za każdym razem, gdy dzielicie tą samą przestrzeń, istniała niewidzialna siła zbliżająca was do siebie. Zauważasz to. Sposób, w jaki spojrzenia się spotykają, jakby szukały zrozumienia niewypowiedzianych słów. To połączenie, być może teraz zakorzenione w przyjaźni, niesie ze sobą obietnicę czegoś więcej, czego może nie wszyscy widzą, ale wy to odczuwacie.
To wspólne uczucie, głęboka empatia, która sugeruje więź bardziej intensywną i intymną niż świadek świat. Nasza dzisiejsza rozmowa dotyka tej cichej prawdy i szeptów serca, które często mówią głośniej niż słowa. Rozumienie ludzkich reakcji może być wyzwaniem, szczególnie wtedy, gdy chodzi o kogoś, kto ma dla nas specjalne znaczenie. Czasami jest zdezorientowany, nie rozumie twojego sposobu bycia. Jednego momentu jesteś tam, uśmiechasz się, wymieniasz słowa, które rozgrzewają duszę, a potem przechodzisz obok niego, jakby był obcym, z dala, zamknięty. Te emocjonalne wzloty i upadki, te szybkie zmiany od ciepła ludzkiego serca do chłodzenia zostawiają go w niepewności. Czego on nie zauważa, to że wszyscy mamy nasze dni, nasze chwile, nasze wzloty i upadki. Ta zmienna nie jest ambicją, ale raczej skomplikowaniem bycia człowiekiem, radzeniem sobie z wieloma wewnętrznymi uczuciami, które czasem wylewają się na zewnątrz, a innym razem się cofają. On może zadawać pytania, próbować odczytać znaki, ale w głębi serca jest niemy zrozumienia, że każdy z nas nosi bogate i zróżnicowane wnętrze. Jego zachowanie nie jest zagadką do rozwiązania, ale emocjonalnym krajobrazem, który zmienia się z biegiem życia. To w tym krajobrazie jesteśmy zaproszeni, aby razem chodzić, ucząc się czytać niuanse, rozumieć milczenia i doceniać uśmiechy, wiedząc, że każdy z nich odzwierciedla to, kim jesteśmy i co przeżywamy. On obserwuje ciebie, próbując odszyfrować zagadki twojego zachowania, szukając znaczenia między wierszami twoich działań. Są chwile, kiedy wydajesz się otwartą książką, z jasnymi uczuciami i ciepłymi gestami. A potem, innym razem, zamykasz się, stając się tajemnicą, której nie może rozwiązać. Ta emocjonalna jazda jest myląca, ale on nie ocenia. Empatia, którą czuje dla ciebie, jest silna, to niezachwiana więź, która go łączy z tobą, nawet w chwilach, gdy wycofujesz się do swojego wnętrza. On rozumie, że każda osoba ma swoje walki, swoje historie, które kształtują, kim są i jak się zachowują. W tym uznaniu odnajduje cierpliwość i szacunek dla twojej przestrzeni i czasu. Nawet jeśli czasem wydajesz się odległy, rozumie, że to nie jest coś osobistego przeciwko niemu. Masz swoje powody, swoje doświadczenia, które sprawiają, że jesteś ostrożny, zamknięty.
I to jest szanowane. On pozostaje obecny, oferując stałość, na którą możesz polegać. Jest tam, pragnąc zbudować most, czekając na chwilę, kiedy wybierzesz się go przekroczyć. Wierzy w ciebie, w twoją istotę i cierpliwie czeka na dzień, kiedy poczujesz się gotowy otworzyć się, podzielić się swoim światem i pozwolić mu w nim uczestniczyć. On nie naciska, nie wywiera presji, jest po prostu tam, bezpiecznym portem zrozumienia i akceptacji. On jest obok ciebie, próbując zrozumieć wysokie i niskie emocje, te wariacje, które sprawiają, że jesteś wyjątkowy. W niektórych momentach jesteś ekspresyjny, twoje emocje są jasne jak dzień, twoje działania ciepłe jak mocne przytulenie. Ale innym razem się cofasz, stajesz się zagadką, łamigłówką, której on, z całym swoim zainteresowaniem, nie potrafi rozszyfrować. To może być mylące, ale on jest stanowczy, bez osądu, tylko z empatią, która nie waha się, łącząc go z tobą nawet wtedy, gdy wybierasz się schować w swoim kokonie. Rozumie, że życie składa się z warstw, że wszyscy nosimy nasze historie, lęki i marzenia, które nas kształtują i czasami sprawiają, że się kochamy. Szanuje to w tobie, daje ci przestrzeń, którą potrzebujesz, kiedy jej potrzebujesz, nie biorąc tego osobiście. Każdy z nas ma swój rytm, a on tańczy w twoim rytmie, cierpliwie, szanując twoje czasy i ruchy. Pozostaje obok, stała obecność, która jest rzadkością. Chce być mostem dla ciebie, takim, którym możesz przejść, gdy będziesz gotów. Wierzy w to, kim jesteś w głębi siebie i czeka, nie spieszy się, ale ma nadzieję, że pewnego dnia podzielisz się z nim więcej. Nie wymaga, nie naciska, jest po prostu obecny, schronieniem zrozumienia i akceptacji, oczekując na ciebie. Możesz się widzieć w opisie tej osoby lub może widzisz w niej odbicie kogoś bliskiego. To nie jest wiadomość skierowana tylko do ciebie, ale refleksja ogólna, która rezonuje z wieloma. Zaufaj swojej intuicji, aby zrozumieć, czy jesteś po stronie obserwującego czy obserwowanego. Prawda jest taka, że ta osoba, którą być może rozpoznajesz lub nawet jesteś, ma optymistyczne i pełne nadziei spojrzenie na to, co moglibyście razem stworzyć. Marzy o przyszłości u twojego boku, pełnej partnerstwa i połączenia, czekając na sygnał, otwarcie z twojej strony, które jeszcze nie nadeszło.
Póki ten sygnał nie nadejdzie, on pozostaje krokiem wstecz, szanując twoją przestrzeń, ale zawsze z nadzieją, że zbliżysz się do niego. Widzi w tobie coś, czego może nie wszyscy dostrzegają, coś, co trzymasz tylko dla siebie, wewnętrzne światło, siłę, wrażliwość, którą chronisz za widocznymi barykadami. Te bariery to znaki obrony, ale nie zniechęcają tych, którzy naprawdę się troszczą. Czuję, że twoja obecność byłaby darem, wspaniałym dodatkiem do jego życia, bo dostrzega głębię i bogactwo twojego istnienia, nawet jeśli jeszcze nie jesteś gotów pokazać tego światu. W tobie dostrzega siłę, nie w postaci wysokich i nieprzeniknionych murów, ale godności i szacunku dla samego siebie. Rozumie, że twoje obronne mechanizmy, bariery, które stworzyłeś, być może wynikają z momentów, gdy życie nie było zbyt łaskawe, gdy być może twoja godność była zagrożona. Ale widzi poza to, widzi twoją delikatność i spokój, które płyną jak spokojna rzeka, nawet w obliczu burzy. Wierzy niewzruszenie, że nie pozwalasz sobie na podnoszenie się na plecach innych, że w relacji jesteś tym, który naprawdę się oddaje, który kocha z intensywnością, która dąży do równowagi i wzajemnego dobrostanu. Jego percepcja ciebie nie opiera się na pustych przypuszczeniach, ale na wyostrzonej intuicji, na wrażliwości, która dostrzega niuanse ludzkiej duszy. Szuka prawdziwego połączenia, więzi, która opiera się na równości, szacunku i wzajemnym podziwianiu. Widzi te cechy w tobie i to właśnie przyciąga go ku tobie. To sprawia, że chce być blisko, budować coś trwałego i solidnego. Szuka kogoś dokładnie takiego jak ty, kogoś, kto rozumie, że miłość to taniec dla dwojga, gdzie każdy krok ma znaczenie, a każdy ruch jest ważny. On jest tam, na szanującym dystansie, obserwując i czekając na zaproszenie do zbliżenia się. Ten mężczyzna, z cierpliwością i uprzejmością, pragnie dnia, w którym pozwolisz mu spojrzeć poza powierzchnię, aby poznać prawdziwe bogactwo i złożoność twojej duszy. On czuje, że jest w tobie znacznie więcej niż oko może dojrzeć i jest gotów czekać na moment, w którym zdecydujesz się ujawnić ukryte warstwy samego siebie. Jeśli znajdujesz się w jego sytuacji, patrząc na kogoś, kto trzyma świat na wyciągnięcie ręki, wiedz, że istnieje ruch. Rozważenie z jego strony, aby zmniejszyć odległość między wami. Twoja własna powściągliwość i cierpliwość mogą być inspiracją do poczucia bezpieczeństwa, sprawiając, że ta osoba chce zaryzykować, chce zbudować most nad przepaścią emocjonalnej odległości, którą oboje dzielicie do tej pory. Ten taniec zbliżania jest delikatny, to krok taneczny między dwiema duszami, które dążą do synchronizacji.
On nie chce naciskać ani zmuszać, ale raczej być zaproszonym do dzielenia się prawdziwymi chwilami, budowania autentycznego połączenia, które z czasem staje się głębsze. Szanuje Twoją przestrzeń, ale nadal ma nadzieję, że w odpowiednim czasie znajdziecie wspólną drogę. Ta osoba, ze swoim powściągliwym i ostrożnym podejściem, bardzo ceni sposób, w jaki się zachowujesz. To Twoja ostrożność, paradoksalnie, przyciąga jeszcze bardziej jej uwagę i szacunek. Stopniowo czuje się zachęcana do zbliżania się, inspirując się Twoim zachowaniem i szacunkiem dla siebie. Intuuje, że pod Twoją powściągliwością kryje się bogactwo doświadczeń i uczuć, które czekają na podzielenie się nimi. To połączenie, choć może nieśmiałe i stopniowe, wydaje się być czymś, do czego oboje są gotowi się zbliżyć, doceniając każdy mały krok w kierunku siebie nawzajem. Wymiana między wami jest jak delikatny taniec, gdzie każdy gest i każde spojrzenie są nacechowane głębszym znaczeniem. Z nadzieją i cierpliwością sygnalizuje ona gotowość do poznania prawdziwego ciebie, poza barierami, które stworzyłeś. Jest gotowa czekać i szanować twój czas, ponieważ wierzy, że podróż do zdobycia serca kogoś powinna być odbywana z szacunkiem i zrozumieniem wzajemnym. Może się zdarzyć, że, rozważając tę wiadomość, rozpoznasz coś w sobie lub zrozumiesz relacje międzyludzkie na nowo. Może to być inspiracją do szczerości, odwagi albo po prostu momentem introspekcji. Ważne jest, aby w jakiś sposób wywołać iskrę rozpoznania lub ciekawości, kolejny krok na twojej osobistej drodze. I z tym, żebyś czuł się towarzyszony i zrozumiany w swojej podróży. Amen.